Cześć, witajcie z tej strony Mangetsuu, witam was w kolejnym i ostatnim odcinku z fnaf Security Breach Ruin. I dzisiaj będziemy robić dwa pozostałe endingi oraz jeszcze sekret związany z mokrą podłogą, z tymi robotami. No i może najpierw zajmiemy się faktycznie e, endingami, żeby jakoś w kolejności było to robione. I moi drodzy, zaczynamy z grubej rury, dlatego że musimy od razu uciekać. Latarka mnie działa, jak tu się, gdzie tu się ucieka? Uuu. Muszę znaleźć jakiegoś, jako, jakieś kartonowe coś, jakieś pudełko. Nie mogę używać maski, czy to jest ta ścieżka? Nie, to nie jest ta ścieżka, on mnie tu dorwie, on mnie tu dorwie. Nie, nie, to nie ma sensu chyba. Nie podchodzi! Dla mnie to dalej jest straszne. No to będzie jazda. Ja nie wiem, czego dokładnie mam szukać, ale tego dotyczy jeden z endingów. Jest on najprostszy do wykonania. Był ślepy zaułek, jak już ustaliliśmy. Ja staram się cicho mówić, żeby się nie bać. Dobra. Tu. O! I tutaj mamy podłogę. Yy, I tu coś mam znaleźć, czy nie? Kurczę, chyba... Chyba zbłądziłem. <laughs> Tutaj mamy nie iść. Cześć kolego, cześć kolego. Nie, nie. A co jak mu ucieknę tutaj? Ej, mogę mu uciec do tyłu. Zobaczcie, uciekam mu. To można w tę stronę też mu uciec. <laughs> Teraz już nie ma od niego ucieczki. Ja nie wiem, czy to było zamierzone w tej grze, ale nie, no dorwie nas, dorwie nas. Chociaż szuka. <laughs> Dobra, nie ma. O! <laughs> Już myślałem, że znowu mu ucieknę. Dobra, tu jest, tu jest, jakiś miś jest. Tu jest jakiś miś, mogę maski użyć. O, i znalazłem, to jest ten ending właśnie. To jest miejsce, gdzie możemy się ukryć. Safe spot jakiś. I Helpy do nas macha. Tam jest Vanessa jeszcze w tle w tym endingu. Taki komiksowy faktycznie. O, i to tyle. I gra nam muzyczka. Od tego, z Daycare. Hmm. Czyli też tak to może się zakończyć. Mamy też napisy. No wcześniej napisów mi akurat zabrakło, więc ciekawe, że to jest true ending. Nie no, bez kitu. Ale korzystając z tej okazji, e, chciałem wam podziękować, że mi wytłumaczyliście, że ten Grzegorz w windzie to mógł nie być Grzegorz, dlatego że tam napisy się rozdwoiły na dwóch Grzegorzów różnych, więc może faktycznie znowu Mimik do nas przemawiał i tak, dobrze mówię, to jest Mimik, tak się nazywa w społeczności ta postać, którą tutaj obudziliśmy. No i też naśladuje Grzegorza, podszywa się pod niego, więc dlatego też jest demimikiem. No i dzięki, że mi pisaliście w ogóle tutaj różne podpowiedzi odnośnie ostatniego endingu, troszkę mi to rozjaśniło to tak, żebyśmy wiedzieli. No i mamy kolejny ending, jak widzicie jest on bardzo prosty, musimy misia znaleźć, jego kartonik i wtedy będziemy mogli przejść przy pomocy maski od Wani. No, skipuję to, ale dalej już nie będzie tak prosto. No i żeby zdobyć już trzeci ending, to musimy cofnąć się do tych takich ukrytych kamerek, które czasami się zdarzały. Nie wiem, czy pamiętacie, dwie kamerki już do tej, do tego momentu zrobiłem, jestem właśnie w chapterze piątym, to jest ten z Roxy. I tu gdzieś powinna być kolejna kamerka, którą powinienem być w stanie zrobić, ona tutaj płacze akurat. Powinienem właśnie ją odhaczyć i potem jeszcze będzie jedna kamerka, chyba cztery są. No i wtedy coś powinno się stać. Czego ja tutaj szukam? Gdzie to jest? Bo dwa powinienem mieć zrobione i fajnie, że też w tej grze można się tak swobodnie między chapterami poruszać. To troszkę <laughs> łatwiej robienie tych endingów pod warunkiem, że progres z kamerkami się zapisze. Cassie i Roxy musiały naprawdę być zżyte, tak patrząc po tym. Wcześniej na to nie zwróciłem uwagi, ale po wiedzy, co później się dzieje, to faktycznie ma to więcej sensu.
Eyeballs? Really? Gross, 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 gross!
Ach, ta Chica. <laughs> Ale lepiej nie podchodzić. Dobra, tu jest ukryta kamerka. Mam. Drzwi zostały otwarte, komnata tajemnic. I musimy to szybko zrobić. Mam nadzieję, że mi się zapisze ukryta kamera. Proszę nie zdejmuj się, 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 proszę nie zdejmuj się. Yy, I... Dobra, udało mi się. No Boże! Monty tym razem, what the... No to idziemy, tu były te Music Man, ojeju. Ale nie będzie to jakaś skomplikowana sprawa, wydaje mi się. Bo to, czego szukamy, czyli kamerki z kamerką ukrytą, no to jest przy kręglach tam. Tuż przy wielkim kręglu chyba do odhaczenia. Sekret z mokrą podłogą też tu będzie gdzieś odblokowywany, ale to zostawimy sobie akurat na sam koniec, spokojnie. Okej. Mogę podejść do kamerki? Dacie mi? Dzięki. I tu gdzieś powinna być. Tu jest ukryta kamerka. I to już jest czwarta, czyli ostatnia. Dobra, jest punkt zapisowy. Nie, muszę znowu deaktywować Roxy. Ja nie chcę na to patrzeć. Nie. Jesteśmy tutaj. Podobno, tak słyszałem, że są jeszcze różne znajdźki realne, które pominąłem i chyba Fast Token nawet, yy, który był do robota, yy, znajdował się gdzieś jeszcze tutaj i nie przejrzałem się niestety po tej lokacji. Tu jest prezencik, patrzcie! No. Fast Token, tak mi się wydaje, że są cztery. Ale może, może pięć. Cześć robocie, powiesz mi coś nowego? O, dalej mówi. Monster, potwór słuchał ko kołysanki. To jest dalszy ciąg tej historii i nie ma, nie ma już więcej. Ale powiem wam, że nawet mnie zaskoczyło to, że coś udawało Grzegorza. O, tutaj Roxy pomogła. I uciekamy. Mamy uciekać. I czy coś się tutaj zmienia w ogóle? I teraz jesteśmy tutaj, okej. Mam teraz dobiec do tych drzwi. Czy one będą... Są otwarte, są otwarte, faktycznie! Są otwarte i co dalej? Co mam dalej tu zrobić? Biegniemy przed siebie? Tego nie było wcześniej otwartego. I koniec. Koniec. Nie, nie ma tego otwartego.
Czyli czegoś może nie otworzyłem, jakiejś kamerki. Ale zobaczcie, część drzwi była otwarta. To przejdę się jeszcze raz, bo robię te kamerki. Tutaj jest pierwsza kamerka. Ja ją powinienem zrobić, jest otwarta. Okej. A ciebie nie wyłączyłem, robociku, z tego co widzę. Hmm, miałbym wszystkie mokre podłogi, ale tutaj chyba oberwałem. W ogóle jesteśmy teraz na karuzeli od Montiego i docierały do mnie głosy, że podobno tutaj znajduje się historia Montiego i jesteśmy po niej oprowadzani. To jest taka gratka raczej dla fanów dogłębnych. Tu na przykład Monty sobie grał przy ognisku na gitarze i był jakimś, nie wiem, jednoosobową, jednoosobowym zespołem i tutaj ze sceny patrzył na innych. O, i Bonnie wtedy był w zespole <laughs> z Misiem i innymi i patrzył na nich Monty z tym, że chciał. No i o, Bonnie dał mu gitarę. Hmm, bo to od Bonniego było, nie? I to była ta historia, którą mieliśmy obejrzeć, ja ją oplułem kompletnie. Roxy zadbała o wygląd Montiego, ale on się cieszy. Taki niepodobny coś jest w ogóle. No i tutaj już docieramy do końca, kiedy został tą gwiazdą Pizzaplexu, jedną z czterech przyjęty. No ciekawe. Jakby nie wiem, czemu na to nie zwróciłem specjalnej uwagi. Myślę, że dlatego, że miałem troszkę ciemniejszy ekran niż teraz. <laughs> Nie do końca widziałem. Dobra, mam kolejną kamerkę. Tutaj jeszcze było nieotwarte. Chyba powinno być wszystko. Tak myślę. Ej, tu wcześniej nie byłem. U, i tu robota zostawiłem. No, jest ukryte pomieszczenie. I co jest w tym pomieszczeniu? To jest takie pomieszczenie od Montiego. Z tego co zauważyłem, to chyba każdy z animatroników ma swoje takie. Gdzieś jest od Chiki, które pominąłem też. Są hasła i nie tylko. I to było tutaj, jak się cofnęliśmy za pomocą... Znaczy tutaj kolejką przejechaliśmy, a można było się cofnąć jeszcze. Jest coś! Zobaczcie, zamiast mimika jest teraz jakiś dziwny stwór, jak on dziwnie wygląda. Czemu tak? Nie mogę uciec, nie mogę uciec, on mnie goni? Nie, znaczy dobra, okej, okej, on chce ruszyć, on chce ruszyć, idzie na mnie! Right, okej. Leci, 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 leci. Czyli jak już zrobimy te wszystkie pomieszczenia, kamerki, pojawia się zupełnie ktoś inny zamiast tego mimika, jakiś inny animatronik. Niepodobny w ogóle, jeszcze bardziej do nikogo. Dobra. Czyli to jest pierwsza zmiana, a druga jest taka, że musimy przez te pomieszczenia przejść. Już są w pełni wszystkie otwarte. On do nas idzie, tak? Nie widzę go póki co. Jeszcze mam chwilę. Dobra. Nie będę tu się kręcił. Jest, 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 jest. Jezus! Jest większy niż się spodziewałem. Mam jakąś lawę, jakieś pomieszczenie. Co to jest? To pomieszczenie. Tutaj? Miałem się zamknąć. O, on tu został? Gdzie on jest? Mam guzik wcisnąć? Mam guzik wcisnąć. A gdzie on został? Nie widać go. Hmm. To jak z pająkami. Jak widzicie, to jest źle, ale jak nie widzicie, to jest jeszcze gorzej. Dobra, no to pozostaje nam chyba wcisnąć przycisk tylko.
Przycisk, jakiś alarm. I on wyłania się tutaj? Co się z nim stało? A! Wyskoczył. Bez oczu jest, znaczy bez jednego oka i go bierze jak zabawkę w automacie. Na żetony. I go tutaj przemieliło na coś? Co mu się stało? I czemu akurat taki jakiś dziwny animatronik? Czemu Mimik się zmienił na coś takiego? Może to jest jego oryginalna forma? Wiecie, wcześniej był sam szkielet. No nie powiem, ciekawy ending. Jest to coś, czego się nie spodziewałem. Myślałem, że będzie jakiś komiks albo coś, coś ten, ten deseń bardziej, skoro ich tak mało. A tutaj zrezygnowali z tego i raczej ku czemuś takiemu poszli. To pominiemy, chyba już tutaj nic nie będzie, tak myślę. Nawet napisów końcowych tu nie było, to też pokazuje, który ending jest prawdziwy widocznie. Przy safety spocie tylko były napisy końcowe, nie, to też nie ma sensu. Zrobiliśmy endingi, ale to nie koniec, bo już zacząłem robić mokrą podłogę, to znaczy roboty, które pominąłem, zacząłem wyłączać, dlatego że tutaj powinno nam się odblokować jakieś przejście. No i poznamy to po tym, że tutaj będzie ostatni robot. On się pojawia wtedy, kiedy już wszystkie mokre podłogowo roboty wyłączymy. I tu będzie jakiś secret, bardzo chciałbym go osiągnąć, więc pozwólcie, że teraz pohasam sobie po chapterach i spróbuję to zrobić. W najgorszym wypadku będę musiał wszystko od początku robić, bo słyszałem, że jest taki bug, ale no zobaczymy. I moi drodzy, udało się, mam tego ostatniego robota, to znaczy, że wszystkie inne też odhaczyłem, tylko muszę w tym miejscu się zatrzymać i wam wyjaśnić, że niestety, ale ten secret jest zbugowany. Przechodziłem dwie godziny całą grę, w sensie skakając po chapterach i szukałem roboty, wszystkie u mnie są wyłączone, a i tak ten gościu mi się nie pojawiał, więc zdecydowałem się pobrać jakiś save, który ma sto procent rzeczy odhaczonych, w tym właśnie mokrą podłogę, ale to też mi nie działało, dlatego że okazało się, że ktoś już wszedł do tego secretu i jak ten robot jest wyłączony, to tam nie da się wejść ponownie. I wiecie, co mi zadziałało? Jest taka strona, która pozwala nam podejrzeć oraz edytować pliki zapisu i tam o dziwo w liczbie wyłączonych robotów miałem o jedną wartość za małą. Powiększyłem sobie ją po prostu o jeden i okazało się, że gra odczytuje wszystko prawidłowo, więc możemy wreszcie zobaczyć, jak ten secret wygląda, czyli jak wyłączę tego robota, no to wysuwa się teraz do góry ta oto ściana i zobaczmy, co takiego tu się kryje, bo tu jest jakaś dziura. Hmm. Komnata tajemnic została <laughs> odkryta. Najwidoczniej są kule do kręgli. No i o, kolejny robot. Jest jeszcze więcej robotów. O, i tu jest ciało! Ciało Bonniego to jest! Mamy tutaj Bonniego. O kurcze. To kto go zamordował? Hmm, bo było pokazane w historyjce, że on oddał gitarę i w ogóle odstąpił miejsce Montiemu, a on sam tak skończył okrutnie i dlaczego w ogóle? <laughs> Jakbyśmy chcieli, to możemy jeszcze deaktywować więcej tych robotów, może coś jeszcze będzie w tym pokoju. Taki secret z Bonnim wcisnęli. Akurat Bonnie to też jest taki mokry sen fanów Security Breach. Wiem, że powstawały jakieś tam mody, czy jakieś, yy, że można było zmieniać innych animatroników na Bonniego właśnie, bo jest to postać, z którą wiele osób łączyło już od pierwszych FNAFów jakieś tam wspomnienia i sympatie. Yy, no a tutaj wreszcie został on w jakimś, w jakiejś formie dodany. No nie wiem, co się z nim stało. I teraz mu oczy nie świecą, czy się mu świeciły, nie?
Może go uwolniliśmy teraz od grzechu. No bez kitu, świeciły mu oczy. I tu jest klocek jeszcze do wzięcia. Helpy plusz, pluszak Helpiego. A tak to co jest jeszcze dalej? Tu jest jakieś wyjście. Albo wejście do wenta. To się dalej ciągnie, ale jeszcze zobaczę tak dla pewności, czy czegoś tutaj nie pominąłem. Bo takie miejsca, wiecie, lubią parami dostarczać jakieś sekrety. Tu na przykład jest jakieś przejście, nie można wejść. I teraz mi tak przyszło do głowy, a co jeśli tu nie było żadnego morderstwa ani nic? Tylko on po prostu się pośliznął o mokrą podłogę i to jest taki żart, bo tu wygląda, jakby było coś rozlane i dlatego jest, że mokra podłoga. I tu też coś się stało, pośliznął się i się walnął w głowę, w ścianę, <laughs> jak kręgle ogarniał. <laughs> Nie wiem, chętnie bym posłuchał jakiejś teorii, co tu się w ogóle wydarzyło, ale jedna z interpretacji w ten sposób mogłaby być nawet prawidłowa. Tak uważam. Dobra, zobaczmy, co w takim razie w wencie. Do wenta? Mogę wejść do wenta? Hmm. Czy wyjdę drugą stroną? Wyszedłem. Aha. Nic tu nie ma. No to tyle. Ale dosyć fajnie było w sumie tu wejść, zobaczyć ten secret, no i już ponownie tam nie wejdziemy. No i zapytacie pewnie: Mangetsu, masz endingi, masz Bonniego, co ty byś dalej chciał robić? Otóż nie wiem, czy pamiętacie, ale przy Chice pominąłem jedno pomieszczenie i tam podobno jest automat yy, oraz jakieś inne rzeczy i być może nawet uda się jeszcze naprawić tę Chikę, bo o czymś takim słyszałem, więc przyjrzyjmy się temu. I Chica jest w tym miejscu. To co, Chica, spróbujemy cię naprawić, <laughs> bo ona ostatnio, z tego co pamiętam, leżała nawalona w łazience i nas jumpscarowała jeszcze. Cześć, Chica, mam nadzieję, że nie przyjdziesz do mnie, że pójdziesz gdzieś, ale ty jesteś rozwalona. Pobita, chyba wstała lewą nogą, nawet można powiedzieć. Tutaj wystawia rękę, żeby sobie wziąć babeczkę, a bierz sobie babeczkę, bierz sobie babeczkę. <laughs> Teraz dla mnie to nie jest straszne, od kiedy to cztery razy przechodziłem. Ale nieważne, w każdym razie tutaj używamy interkomu. Pewnie będziemy mówić Cassie, że to jej głos? Niemożliwe.
Hey, that's my voice.
<laughs> Nie wiem, czemu za każdym razem o tym mówi. Denerwuje mnie to. I komunikat też, jak się wchodzi między chaptery. Okej, ona tutaj przechodzi, powinniśmy ją widzieć. Ona nas nie powinna widzieć. Cholera wie, czy poświecenie jej latarką czegoś nie zmieni. No, i ja od razu ostatnio poszedłem w prawo, a możemy przecież jeszcze iść tutaj. I tu się cała akcja rozgrywa, tu jest tajemniczy pokój, a właściwie też toaleta, w której nie zdarzyło mi się wcześniej być. Hmm. I co tu jest? Kibul. Są kabiny. O, i tu jest went, tu jest went. Można wejść po tym. I jest tajemniczy pokój Chiki, tak jak był pokój Montiego, Roxy chyba też tam gdzieś był. To jest pokój Chiki z automatem. Można tutaj pograć i za chwilkę będziemy to robić, tylko się rozejrzę, czy czegoś tutaj jeszcze nie ma. Jakiś znajdziek może? Hmm, bo ja nie widzę osobiście. Ale Chica jest w różnych formach, w gorszych i lepszych postaciach, zależnych od gustu. A i tu nie mogę maski w ogóle włączać. To czy mogę zagrać w grę? Mogę zagrać w grę i na czym ta gra polega? O, jesteśmy, jesteśmy Chicą. Wow, ale mogę śmiesznie chodzić. Wave mam jakiś i muszę strzelać, na myszce muszę strzelać, okej. I mam tutaj Jakieś punkciki do zbierania i muszę po prostu rozwalać wszystkich. Mogę też boostować na prawym przycisku myszy. Co to znaczy, że boostować? Że się mogę przyspieszać. Aha, przez chwilę mogę się przyspieszać, mogę tak wydaszowywać. E, no i co tu musimy zrobić w tej grze od Chiki, w tym Isaacu pięć? Musimy tutaj, z tego co mi wiadomo, zdobyć chyba dwudziestą falę? No to mi się wydaje, że to akurat trochę potrwa, ale wyzwanie będzie warte chyba zachodu, mam nadzieję przynajmniej, że coś ta Chica, jak już będzie naprawiona, że coś zmieni. E, tak to oberwałem trochę, nawet nie widziałem, co mnie bije. Hmm. Coś mnie tutaj walnęło, raz zahaczyło o mnie. Jest już trzeci wave, no to jeszcze co? Czwarty i potem szesnaście i zobaczymy. Jeśli chodzi o przeciwników, to niezbyt tutaj jest różnorodność, no jakieś kursory nas atakują, kurczaki, które mają różne, ale to różne wstążki na głowie, czy jakieś inne elementy. Znaczy nie wiem, czy to są kurczaki, mogą to równie dobrze być mm, ludziki, które mają czapki urodzinowe na głowach. Pasowałoby do tego klimatu, ale jakoś tak skojarzyło mi się z naszą postacią, bo tu gramy jako Chica. Co to jest? Jeju, jakie bullet helle. Mam to strzelać? Okej. Wow, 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 wow. Mogę się też boostować, żeby unikać. No to to jest taki Enter the Gungeon trochę. <laughs> No, najlepiej to stać jak najdalej, żeby mieć jak największe przerwy między tymi różnymi rzeczami. I czy ja na pewno zadaję temu obrażenia? Bo tak jakoś on się powiększa. O, dobra, rozprysnął się. I teraz shotguna mam! Na trzy strzelam, ale fajne. Nawet te boosty są tutaj zadowalające, bym powiedział. No, powiem, że przyjemność z tej gry, mimo że to jest zwykła jakaś automatówka średniej klasy, no to przyjemność tutaj jakaś jest, ale niestety wyczerpałem już pociski. Tu dostałem nowe jakieś pociski, czy co, cokolwiek to jest, zbieram. Mam czterdzieści tego. To jest butelka? Jakiś napój? Ta pierwsza znajdźka taka, butelka różowa, to jest wygląda jak jakiś napój. Ale w każdym razie ja tu... Ojej, oberwałem chyba. Też zdarza się, że szybko przychodzą. Tu strzela pan policjant albo ochrona, może to jest Vanessa. Tak wyglądała trochę, jak Vanessa. Pociski, oj, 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 ale oberwałem. Akurat czegoś takiego troszkę mi brakowało, jak przechodziłem tego FNAFa, bo pamiętam, że wcześniej w podstawce te gry automatowe miały trochę większe znaczenie, zwłaszcza że jedna była do endingu, czy tam były na trzy podzielone w sumie te rzeczy, tam trzeba było odnajdować trzy rzeczy różne, więc naprawdę brakowało tego, ale obrywam nieźle. Muszę się chyba częściej boostować. Mi się trochę oczopląs dzieje, bo tu dużo znajdziek zostawiłem i niestety ja jakoś myślę, że te kursory mnie nie biją wtedy. <laughs> Ale straciłem jedną trzecią zdrowia jakoś. Więc naprawdę musimy wziąć się w garść. Ale obrywałem połowę H P mam. Czy uda mi się dojść do dwudziestej fali? <laughs> Już zaczynam wątpić coraz bardziej. Trudna ta gra się robi. Jak tu już wyspamowali nam. Nie wiadomo ile, a ja nie mogę się leczyć w żaden sposób. Przynajmniej do tej pory nic takiego nie było. I już mam jedenastą falę. Praktycznie nie, to dziesiąta dalej. O, jest ten! Znowu bullet hellowiec. Muszę się przeciskać <laughs> między kropkami.
Taka prosta gra, a może tyle tutaj zmienić. I on potem wybucha na koniec. Nie wiem, czy zadaje tym obrażenia, ale wolę nie ryzykować. To jest taki boss chyba. Chyba co pięć leveli się pojawia. Z tego co zauważyłem. Dobra, wybuchnął. Czy wybuchł? I coś dostałem. Jakieś kiełbasy. Kiełbasami teraz strzelam. Mam ograniczoną liczbę tych pocisków, więc musimy oszczę- wow, oszczędzać. Dużo się teraz tego nakociło. Oszczędzać, przełączać się, nie wiem czy mogę, między pociskami. Może nie będę próbował, ale się tu dzieje. Za dużo się tu dzieje. Jak na razie idzie dobrze. O, w ogóle odnowiło mi się H P z tego co widzę. Mam dwadzieścia tysięcy punktów. No i całe H P praktycznie. Właśnie straciłem to H P. <laughs> Koleżanko droga, wezmę kiełbasy, kolejne dostałem. Kiełbasy. Dobrze, że nie białe kiełbasy, bo musiałbym tu rywka zaprosić. Zgaduję, że przy piętnastej będzie kolejna kula, która jeszcze bardziej na wszystkie boki będzie... Wow, waliła. To niestety nie był przyjaciel. Trochę mi to przypomina jakieś takie Vampire Survivors, czy jakieś takie inne Brotato. Nie grałem osobiście e, i wam powiem, że, że zawsze takie gry e, wydawały mi się no nieco nudne, takie statyczne, ale nawet tutaj w wersji <laughs> FNAFowej mnie to przekonało. Oj, mam pociski związane z tymi napojami, ale już całe poszły niestety. Już całe poszły pociski. Wszystkie już wyrzuciłem z siebie. Dobra, tu się przeciskam między pociskami. Bulu bulu. Pyk, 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 pyk. I wybuchł. Jakaś pizza wielka teraz wyleciała. Mam pięćdziesiąt tej wielkiej pizzy. Yy, I mogę tutaj kursorem, zobaczcie. Wow, co to jest? Mogę to zmienić? To jest yy, obszarówka taka, ale na blisko. Mam tego pięćdziesiąt. No jest to ciekawe, ale z drugiej strony mamy lipę, jak coś do nas podchodzi niesamowicie blisko. Mm, albo właśnie nie blisko, bardziej jak szybko podchodzi i jak strzela. Więc to nie jest koniecznie... No dla mnie to nie jest zaleta. Patrzcie, ile H P straciłem. No kurczę. Naprawdę. Muszę się poskarżyć. Ja zaraz umrę. Tu jest, tu jest coś. Nie, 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 nie. Chyba życie... Nie, game over! Dobra, ja przejdę do tej dwudziestej fali. Muszę przytryhardować, ale nie podobają mi się te pociski. Tu chyba jakaś zmiana jest, że można zmienić chyba na kółku od myszy. Nie kapnąłem się, że o to chodzi. Robię jeszcze raz. Dobra, wave osiemnasty. Dobra, tutaj wow, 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 wow. Czasami jak się sneaky biki pojawią te kursory, Vanessy i inne takie rzeczy, to jest po prostu pograne. Jak to się jeszcze tutaj będzie pojawiać mi na twarzy, to powodzenia. Może tego poużywam, żeby się oczyścić nieco. Okej.
Pyk, pyk, pyk. Dobra, mogę używać tripla. Triple shota. Mam. dziewiętnasta fala, już jesteśmy blisko, ale też trochę oberwałem. Liczę na to, że jeszcze się podregeneruję. Bo tutaj te ochroniarki, ochroniarze, <laughs> ochroniarki. To brzmi jak jakaś kurtka, ochroniarka. Kurtka bomberka. Dobra, podły mi wszystkie. Już jakieś tego, tego typu rzeczy. A tutaj ochroniarze. Ochroniarzy trzeba pierwszych, bo to jest porażka. Tak to chyba biegać jest najlepszą opcją. Ja w ogóle boosta nie używam, wiem o tym. Ale się boję, że się wyboostuję w coś, co mi zada jeszcze więcej obrażeń, więc tak z tego wynika ta de- decyzja. Okej. Tu jest żyćko. Tu jest jeszcze też żyćko. O, dużo żyćka dostałem, super. Super, no to chyba jestem ustawiony. dwudziesta fala. Zobaczmy, jak tutaj się sprawa będzie miała. Okej, jest teraz bosik, powiedzmy, ale jego pociski mnie blokują, o dziwo. Hmm. Ale na nich akurat niespecjalnie się wyłożyłem kiedykolwiek, tylko tu już te pociski są bardziej nieprzewidywalne, to po pierwsze. Mniejsze odstępy są. A po drugie nie wiem, ile to bije, koniec końców. Bo jeszcze nie próbowałem wlatywać w te pociski. Lepiej chyba skupić się na unikach full i dopiero wtedy atakować. To jest taki spamer z niego. Dobra. Proszę bardzo, obrywałem. O! Game one! Mam! Udało się wygrać! Nie było wcale tak... Wcale tak łatwo. O, baloniki mam, to mogę w nie wchodzić, żeby punkty mieć jeszcze dodatkowe. Jak kurczę, jakimś Pac-Manie. <laughs> Jej, udało się. I co dalej? Co dostanę za nagrodę? I dostałem coś czy nie? Nic nie widzę. O, jest! Chica's Voice Box!
It looks like a speaker box.
Dokładnie to! Dawaliśmy coś podobnego, może nawet dokładnie to samo, do naszego Freddy'ego. A co jakbym teraz... Nie no, zapisuje mi się gra, więc to nie ma znaczenia, ale tak mogłem to przechodzić wcześniej i tego nie zrobiłem. To robimy jeszcze raz to samo, yy, aż do końca. Bo musimy ją naprawić w momencie, kiedy ona będzie leżeć. To chyba u Roxy musimy naprawić, czy nie? To chyba już mam ten voice box. A jest sobie Chica. Serio, zobaczysz mnie? Ja założę maskę zaraz. <laughs> No glebnij się młodo, tam nie wiem. Wywinęła na prawo i lewo. I spróbujmy ją naprawić. Czy to wystarczy, że podejdziemy do niej? O, jest! Repair voice box. Reperujemy ją.
Am I really doing this?
Że też w ogóle ona pozwala na to, nie? Ciekawe, wcześniej nas jumpscarowała po prostu. Ej, no Chica się zapuściła nieźle.
Ew.
Ale biedna jest na swój sposób. I dajemy jej dziób. Do dziobu dajemy jej voice box.
That should do it.
I jest! Wyczuwam pizzę. Krzyczy. I coś jej wypadło jeszcze. No to nieźle naprawiona. Tak naprawiona, że nie jest naprawiona. Ale co to zmienia w ogóle, że ja to zrobiłem? Ej, hej, hej.
O, dobra, wydostałem się. Co to zmienia, że ja ją naprawiłem? <laughs> Takie podstawowe pytanie. Sprawdziłem sobie na necie i tak właściwie do niczego to nie prowadzi. To jest ślepy zaułek, to jest taka dodatkowa rzecz, którą możemy zrobić i nic to nie zmienia, jakiejś tam kwestii nie dodaje, czy ta Chica nie jest dobra w naszą stronę. Mamy po prostu cutscenkę i to w zasadzie tyle. Udało nam się naprawić Chicę i tym samym zrobiłem wszystko, co zamierzałem na ten odcinek. Niby te fast tokeny też rozważałem dla historyjki, ale to już jest taka jakaś rzecz, gdzie musiałbym po wszystkich znowu chapterach chodzić, szukać, jest podobno siedem fast tokenów. No i chciałem wam tak na koniec zdradzić moją jakąś opinię na temat tego D L C. Ogólnie to początek był super, bardzo mnie zaskoczyło to, ile się zmieniło w kwestii maski, to znaczy, że to tak naprawdę otworzyło nowe możliwości i nowy świat dla nas, dało takie inne spojrzenie, dość świeże na tę grę i no zaskoczyło mnie. Aczkolwiek z czasem przywykłem do tego i brakowało więcej takich nowych mechanik, tak samo są tutaj kabelki, nie? No po czasie już one po prostu męczyły. Jeśli chodzi o maskę, to co chwilę królik wyskakiwał i właściwie on denerwował już, nawet nie, nie bałem się chyba, że on mi tak nagle wyskoczył, ale bardziej w większości wypadków mnie po prostu denerwował tym, że wyskakuje i że znowu muszę odczekiwać, żeby móc coś dalej zrobić. No, nie było to jakieś wybitne. Co do sposobu prowadzenia historii, to jest to zarówno wada, jak i zaleta, ale liniowość. Nie jesteśmy w stanie chodzić jak w podstawce od pomieszczenia do pomieszczenia, tylko tu mamy szlak wytyczony, którego nie jesteśmy w stanie zmienić. No, mi to trochę ograniczyło spojrzenie na tę grę, ale dzięki temu na przykład było mniej błędów względem podstawki, tak zauważyłem. No i gra się wydaje bardziej dopracowana, ale i tak wolę w tej kwestii podstawkę, ten otwarty świat, który tam jest. Jeśli chodzi o fabułę, no to ja nie jestem jakimś takim fanem FNAFa dziesięć na dziesięć, który czyta książki i tak dalej, ale podobno właśnie dużo z książki o Mimiku zabrano i tak dalej, tutaj go wdrożono, część fanów to ucieszyło, część fanów zawiodło, ale wydaje mi się, że jednak fani FNAFa byli miło zaskoczeni, że coś takiego zobaczyli. No i samo D L C czy oceniam na lepsze niż podstawkę? Jest trochę inne, ale ostatecznie nie uważam, że jest lepsze. Uważam, że podstawka jest straszniejsza, bo wszystko wszędzie chodzi, może nas wystraszyć, no i mamy gonitwy z tymi animatronikami. Tutaj tego zdecydowanie zabrakło, dominowały cutscenki, ustawione rzeczy, mało było gonitwy, zawsze mogliśmy maskę założyć i już jakiś animatronik czy endo szkielet nas po prostu nie gonił, co było trochę takie mech, co trochę moim zdaniem psuło odbiór tego D L C, ale nie zmienia to faktów, że i tak jest bardzo fajnie wykonane i świetnie się bawiłem, mam nadzieję, że wy też. Sekrety też tutaj były. Można też w dalszym ciągu znajdźki zbierać, może jeszcze jakieś sekrety są, których społeczność nie odkryła, tego nie wiemy. No i patrząc się tutaj na Roxy, której historia też fajnie, że się tutaj rozwinęła, możemy zakończyć tę miniserię z D L C. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, bo wiem, że zasięgi tutaj były dosyć małe, bo się nieco spóźniłem, ale no cieszę się, że oglądaliście i czekaliście na to FNAF Getsuu. Słyszymy się w innych produkcjach, może z FNAFa też coś jeszcze kiedyś wbiję. Tymczasem was żegnam, trzymajcie się i pa pa!